No cześć, cześć, tu Ano Anonimek. Witam w trzeciej części robienia naszej karty. Jest, mamy ją. Oto karta pojedynek. Zobaczcie. W taki sposób ją wykonałem na papierze technicznym. No i co? Mamy tył. W każdej karcie chcę, żeby tak wyglądał. Napis Football Collection. Te cztery tu. Macie koda F C dziewięć cztery H dwa dwa cztery jeden pięć C cztery. <laughs> Oczywiście kod nieważny w żadnej z gier, tylko tak się wygłupiałem. Na górze napis karta pojedynek, znaczek Football Collections, Messi, Ronaldo, zdjęcie Ronaldo, zdjęcie Messiego. Tu miały być statystyki, ale trochę niedopracowane i wyszło po prostu zielone coś. Kod do karty, która ma wartość, <clears throat> no, łączną wartość dwóch. Yy, tak, możecie sobie wybrać albo Ronaldo, albo Messiego. Yy, no i yy, to będzie yy, taka karta Messiego jakby zwykła, którą jeszcze nie wykonałem, co nie. Oczywiście tak tylko mówię, no bo kodów do gry nie ma, bo nie ma gry. To samo z Ronaldo, taka sama karta i potem te y, ich dwie sumy na zwykłej karcie, czyli na przykład jak będą mieli po dziewięćdziesiąt dziewięć na przykład w ataku na zwykłej karcie, to im się to sumuje i im wychodzi sto osiemnaście. Czekajcie, obliczę, już widzę, że źle. sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt osiem, jeśli dobrze obliczyłem, w ataku. Potem jeśli w pomocy będą mieli na przykład po dziewięćdziesiąt, to sto osiemdziesiąt w pomocy, no i w obronie na przykład po siedemdziesiąt, to sto czterdzieści będą mieli w obronie. Na takiej zasadzie to działa. Moje karty ogólnie będą miały większe sumy, prawda, niż te zwykłe karty. Zachęcam do robienia własnych kart. To naprawdę fajnie. O, coś nam przecina kamerkę. To naprawdę fajnie się robi. Choć zajęło nam to co prawda mm, dużo czasu, prawie godzinę. To teraz dumnie możemy schować ją na sam koniec albumu po samiutkim środeczku. Proszę. A od razu widać, że dobrze wymierzyłem tą kartę Piqué.
Zobaczcie, jest karta pojedynek. No i to by było na tyle. Z tej strony był Ano Anonimek. <clears throat> Komentujcie, subujcie. No i łapki w dół, w górę, jak, jak Wam się podobało. No i cześć.